Moja rodzina to jebani fanatycy. Nie to, że ojciec albo matka się czymś nadmiernie interesują. O nie, to banda zafiksowanych na wszystkim wariatów. Zacznę jednak od początku. Znacie pewnie mojego ojca. Fanatyk wędkarstwa. Widziałem, że spodobała się wam ta tyrada o moim spierdoleniu i jego chorym zainteresowaniu rybami i wszystkim, co związane. Nawet ktoś o tym film nagrał XD. Od ostatniego czasu zdążył odpierdolić kilka nowych imp. Skupił się bardziej na sprzęcie, a że nie było go stać na te super wędki, zaczął się wymieniać. Był w tym chujowy, więc w sumie wyruchali go na jakieś 400 ziko. Kiedy chciał coś zyskać na wymianie, brzmiało to mniej więcej tak. No weź pan, prawie nieużywana. Sam pan mówił, że tylko okazyjnie jeździ pan nad jezioro, no to na co panu lepszy, znaczy inna. Dopłacam dychę, jesteśmy dogadani? Ile? Ja za to 3 jagiełów dałem, tym pana szmelcem to żonę można zadowalać, a nie ryby łowić. Nie obrażaj pan, to dobre wędzisko jest. Chuja dobre. Może jeszcze pan powiesz, że sum to nie jest królewska ryba. Na to wzięła go biała gorączka. Cała morda przybrała barwę późnowiosennych buraków, a zęby zazgrzytały. Szczupak jest król wód, jak lew jest król puszczy! Oświadczył i dał mu w mordę. Kontrahent miał nieopodal kolegów, którzy natychmiast rzucili się mu na pomoc. Stary miał na tyle oleju lub fosforu w głowie, żeby natychmiast spierdalać. Uciekał tak szybko, że nawet swoją wędkę zostawił. Po 6 godzinach wrócił się na miejsce transakcji, ale sprzętu tam nie było. Pochurdurzył trochę i poleciał z tym na bagiety. Na komisariacie trafił na przemiłych panów, którzy dobrze go pamiętali z akcji z łódką. Wziął za swoje, bo funkcjonariuszy od dawna śpiesz biło, żeby bliżej zapoznać go ze zwykle przypiętymi do pasa pałkami. Pod zmasowanym atakiem, którego pretekstem było zawracanie dupy dobrym policjantom, uciekł i poobijany wrócił do domu. Teraz przedstawię wam resztę mojego drzewa genealogicznego. Pisałem o tym albo i nie, ale stary ma brata. Wcale nie jest lepszy. Od wakacji 30 lat temu na Węgrzech bez ustanku wpierdala leczo. Zaczęło się od jednego gara podpierdolonego z kuchni jakiegoś tamtejszego okrasy. Potem przerabiał z 4 litry dziennie. Co śmieszniejsze, ma słaby układ pokarmowy i dostaje sraczki nawet po najmniejszej dawce. Raz jak byłem u braci stryjecznych, to temu starszemu podsunąłem taką kwestię. Ojciec, najlepiej to sobie zamontuj rurę z dupy do mordy, to chociaż na papryce zaoszczędzimy. Skisłem niemiłosiernie. Jak ty się, gówniarzu, odzywasz? Usłyszał, po czym dostał luja ogłuszacza na ryj. Doszło do tego, że wujek założył fabrykę leczo, która oczywiście pierdolnęła, bo to fachowcy polscy budowali, więc prędzej czy później musiało pierdolnąć. Potem robił za znachora, ale komisja lekarska ku jego zaskoczeniu uznała, że leczo nie jest jedynym słusznym lekiem na raka. Pewnego dnia najebali się obaj i brat ojca też wkręcił się w ryby. Przyniósł do domu wędkarza polskiego i kilka innych gówno czasopism o tym wodnym ścierwie. Po pierwszym wędkowaniu wrócił z wiadrem karasi, po czym zamknął się w kuchni. Jego syn mi to opowiedział, bo też lurkuje i piszemy czasem ze sobą. Wracając kilka godzin później wybiegł, zwołał całą rodzinę do jadalni i wystawił półmisek.
Kiedy odkrył naczynie, jego żona i córka puściły pawia, brat krzywo spojrzał, a on prawie pierdolnął ze śmiechu i chyba trochę strachu. No nie zgadniecie, co ten pojeb wymyślił, leczo rybne! Najgorsze nie jest to, że to zrobił, tylko to, że kazał rodzinie to jeść i to co niedzielę. Niedawno jeszcze wykleił swoją wędkę obrazkami papryki. Powiecie, że to tylko kwestia jednego rodzeństwa, ale już wam kontruję. Zakręcę karuzelą spierdolenia jeszcze bardziej i przedstawię brata mojej szanownej matki, Zbyszka. To pierwowzór foliarza. Napisałem jego historię, ale jak to na foliarza przystało, odkurwia przynajmniej jedną pojebaną akcję na miesiąc. Chyba tego nadużywam, ale i tak powiem. Nie uwierzycie, co wymyślił. Stwierdził, że CSI podrzuca mu pluskwy przez kanalizację. Według teorii, którą snuł mi na Messengerze, tak, postanowił z tego skorzystać, ale oczywiście pisze szyfrem, więc nie ma gwarancji, czy wszystko dobrze zrozumiałem. Zamach na prezydenta Adamowicza był skutkiem operacji FBI, która wysłała do Polski agentów po praniu mózgu, którzy mieli szkolić armię wiewiórek i robić z nich podwójnych agentów. One następnie miały w kostiumach strażników zatrudniać się w więzieniach i zezwalać na masowe gwałty, aby byli więźniowie mścili się na politykach. Jak? Podejrzewam, że nawet wujaszek nie wie, to co wypisuje jest stosunkowo nieszkodliwe, ale gorzej jest, kiedy wciąga w to rodzinę. Ostatni miesiąc. 1 sierpnia. Wyrwał nas z domu o 4 rano, bo NASA sprowadzało na Ziemię satelitę i im się to nie udało i zaraz to wszystko pierdolnie. 13 sierpnia dzwoni do nas z aresztu, bo policja, na zlecenie iluminatów oczywiście, zgarnęła go po tym, jak do bocianów zaczął napierdalać z zajebanej tydzień wcześniej dubeltówki, bo to zakamuflowane drony. 30 sierpnia został gwiazdą YouTube, kiedy latał po Wrocławiu i nakładał czapki z folii aluminiowej krasnalom. Jak się domyślacie, zgarnęły go bagiety. 2 stówy poręczenia nie wystarczyły, bo to recydywa i musiał odpracowywać społecznie. Przy grabieniu liści ułożył z nich napis "porwali mnie", tyle że od tyłu. Siostra była dobrze zapowiadającą się lekarką, ale wciągnął ją Altmed. Chyba o niej słyszeliście, więc tylko dopowiem, co działo się dalej. Po 2 tygodniach znalazła się cała, zdrowa, to na umyśle nie była od dawna. Policja wyciągnęła ją z jakiejś meliny, gdzie z tuzinem kobiet świeciła cipką w stronę dzbanka z wodą, a zjarany typ w połączonych strojach i mama i rabina mamrotał coś pod nosem. Mamę wybłagała, żeby nie wsadzali jej do psychiatryka. Moim zdaniem błąd wielki jak zaskoczenie Hitlera, gdy dowiedział się o holopaleniu. Za to nikt w rodzinie nie miał jaj, żeby zabronić jej altmedu. Przy rodzinnym obiadku wraz z babcią i dziadkiem zachowywała się normalnie do momentu, kiedy babcia napiła się wody tak po prostu. Wtedy Sis zwyzywała ją od hydrofobów i powiedziała, że nie jada z ludźmi, którzy ssą pałę Big Farmie. Babcia dostała stanu przedzawałowego. Dorotka natychmiast do niej doskoczyła i zaczęła faszerować witaminą C rozpuszczoną w wywarze z majeranku i spirytusu salicylowego.
Na szczęście Tete w porę ją odsunął i zadzwonił do prawdziwych lekarzy. Dla odmiany coś przyjemnego. Kuzyn fanatyk jogurtu. Zawsze przyjeżdża z 16-pakiem różnych jogurtów smakowych, najczęściej owocowych i zawsze rzadkich. Co ciekawe, nie pozwala wyrzucać kubków po jogurtach. Raz jak się zapomniałem i zgniotłem plastik, a następnie wywaliłem do kosza, sprzedał mi taką lepę na ryj, że zobaczyłem kręcący się wianek kremówek. Nie powiem, ciekawiło mnie, co robi z tymi opakowaniami. Pewnego razu jak pojechałem do niego w odwiedziny, zajrzałem pod kanapę. Był wtedy w kiblu. Pod łóżkiem znalazłem klapę, zapewne do piwnicy. Otworzyłem na tyle, na ile pozwalała kanapa i wsunąłem się do środka. Kiedy namacałem włącznik światła, moim oczom ukazała się jogurtolandia. Kilkuset metrowych rozmiarów budowla z kubków po jogurtach. Zapatrzony w cudowną konstrukcję nie poczułem, jak zachodzi mnie od tyłu. Więc poznałeś mój sekret, powiedział bardzo dziwnie. Tak, przytaknąłem z niemałą obawą. To fajnie. Już czasami mi się tu nudziło samemu. Dodał najzupełniej normalnie i zaczął pokazywać mi uroki swojego królestwa. Teraz truskawa na torcie. Dziadek jest fanatykiem fanatyków. Dosłownie. Interesuje się wszystkimi ludźmi, którzy odpierdalają na punkcie czegoś. Czasem myślę, że to za jego sprawą cała rodzina to fanatycy i tylko ze mną się udało. Bądź spierdoliną wśród spierdolin. Czuj źle żaba. Półtora jego mieszkania jest zajebane zdjęciami fanatyków. Tak, półtora, bo odkąd jego sąsiedzi spierdolili po akcji z fanatykami III Rzeszy, to wynajmuje ich mieszkanie na spółkę z jakimś foliarzem, czyli ma podwójny profit. Jego brat jest fanatykiem przetworów owocowych, więc regularnie nagrywa jego wycieczki po cukier, kiedy jest promocja. Kiedyś kazał mi oglądać ze sobą pół jego kolekcji. Fabuła każdego filmu to: brat dowiaduje się od promocji, zapierdala po cukier, robi kilkanaście kursów do kasy, bo jest tylko 10 kilo na osobę, załadowuje Passata TDI aż pod samą podsufitkę. Kilka razy zaoferował się opiekować jednym z wnuków, który ma pierdolca na punkcie chemii. Za namową dziadka sporządzili chyba 20 litrów etanolu i 10 puszek cyklonu B. Oczywiście nagrał to wszystko. Kiedyś przyłapałem go, jak się do tego onanizuje. Nie zauważył mnie, więc po kilku pawiach byłem w stanie wrócić do pokoju. Jak już skończył, przechwyciłem tę kasetę. Wystraszyłem się, że jest pedofilem. In before fanatyk małej dziechci a.k.a. Janusz Pawlacz to daleki krewniak ojca, ale na taśmie były tylko zapalczywie pracujące nad menzurkami ręce. O kuzynie fanatyku wątrobianki albo kuzynie fanatyku programu Jaka to melodia nawet nie wspomnę. Kuzyna ćpającego sos barbecue rodzina nie chce znać. Punkt kulminacyjny i istne kombo tej karuzeli spierdolenia miało miejsce 2 tygodnie temu na rodzinnym pikniku. Wujek od przetworów czy kuzyn od jogurtów akurat wtedy bardzo się przydali. Stryj fanatyk Lego skutecznie zajął młodsze gówniaki. Wujek od leczo zapewnił ciepłe danie, tatę pierwszy raz w życiu złowił coś powyżej 2 kilo i koniecznie mamę musiała to podać. Sama też nie jest święta, bo napierdala horoskopy do wszystkich kolorowych gazet w Polsce, przynajmniej rekompensuje straty generowane przez ojca.
Zapowiadało się normalnie i, cytując klasyka, znaczy foliarza, jak to wszystko pierdolnęło. Po pierwsze, fanatyk kul, czyli szwagier matki, został wyśledzony przez jakichś typów spod bazy i po 10 minutach nasze podwórko zostało oblężone przez armię dwunastolatków. Na to młodszy kuzyn zaczął napierdalać w nich kamieniami. Jeden trafił w podstawę Garaleczo, by the way dobre 20 litrów, i ten stoczył się na skandujący tłum. Wspomniałem, że był tam też Radek, fanatyk ASG? Nie? To teraz mówię. Miał ten chujowy karabinek na kulki i zaczął napierdalać nimi w tłum razem z gówniakiem. Nasz chemik przyłącza się do bitwy pięciu armii, w tym czterech jednoosobowych, i miotał fiolkami niebieskiego gazu gdzie popadnie. Kilka razy oberwałem różnymi rykoszetami, więc zacząłem szukać jakiejś kryjówki. Na szybko wlazłem pod stół. Tak, wiem, Illusion 100. Nagle ktoś jedną ręką mnie unieruchomił, a drugą zakrył mi usta. Anon, spokojnie, chodź za mną. Był to dziadek. Jako że wydawał się ogarnięty w sytuacji bardziej niż ja, no to posłuchałem. Zaprowadził mnie na dach naszego domu. Siedział tam już kuzyn Sebix, fanatyk hot dogów z Żabki. Usiadłem obok nich na szczycie i zapytałem, po co tu przyszliśmy? Zamknij mordę, Anon, i oglądaj, nakazał dziadzia, wyciągając kamerę i nagrywając, jak nowo przybyłe bagiety pacyfikują rodziny i legiony JP Armii chwilowo w sojuszu z hajsownikami. Seba podał mi hot doga i razem patrzyliśmy na rozgrywające się poniżej pandemonium. 20 lat później. Mam rodzinę, dwa gówniaki i lożkę 9 na 10. Jestem zupełnie normalnym człowiekiem. Poprzysiągłem sobie, że odetnę się od całego popierdolenia. Dostałem duży spadek z USA, bo inny brat dziadka, fanatyk królików, spadł z rowerka. Nie jestem fanatykiem niczego, ale jak ktoś mi napisze, że pszczoły jedzą gówno, to zajebie!